Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w kolejnym filmie z serwera For Rewind. Chciałem wam przedstawić changelog, który został przed chwilą e, dodany na serwerze. <clears throat> Tak go pokrótce omówimy, co prawda dzisiaj wam nie będę jakoś za bardzo nic pokazywał z samej rozgrywki, natomiast chciałem wam pokazać po prostu e, to, co się zmieniło. E, I taka ciekawostka, tutaj na przykład sobie stoi Finn i chyba ten kaptur, który Finn tutaj posiada, jest nowy, ten tutaj. Eee, prawdopodobnie został jako nowy dodany, z tego co zrozumiałem. Eee, więc, e, więc tutaj macie właściciela For Rewinda, G M-a, e, a my sobie przejdziemy, słuchajcie, do tych wszystkich zmian pokrótce i sobie je wszystkie tutaj omówimy. E, Mianowicie na szybko chciałem wam tak powiedzieć, tak patch wyszedł dosłownie dziesięć minut temu, no i taką chyba główną zmianą jest to, że zostało tutaj, no aktualizacja Directa została wykonana, co ma się też na płynność gry tutaj przenieść. Mamy tutaj dostać aż o trzydzieści do pięćdziesięciu dodatkowych czystych F P S-ów, więc teoretycznie gra powinna wtedy działać płynniej. No i ma tutaj, jest optymalizacja została zrobiona, żeby masowe P V P też działało płynniej. Tutaj jeśli chodzi o to, co dalej zostało zrobione, to, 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 to z takich większych zmian, to na przykład to jest fajne, bo został nowy tryb gry e, dodany, nazywa się Battle of Heroes. No i on działa w taki sposób, że trwa dwadzieścia pięć minut, mamy go w dwóch e, momentach w dniu, mamy o siedemnastej trzydzieści, o dwudziestej drugiej trzydzieści jeden i on działa tak, że właśnie podobnie jak Battle Royale, tylko trzy na trzy się gracze respią i z tego co widzę muszą zabijać potworki, które będą upuszczały właśnie przedmioty do P V P. Także o, widzicie tutaj, że będzie można sobie drobić z tych, tych, na pewno sobie to w to zagramy, zobaczymy jak to wygląda, nie teraz, nie dzisiaj, ale, ale pewnie będę chciał zagrać. No jestem ciekaw w sumie tutaj, jak to będzie wyglądać, z tym, że tu jest, widzicie, jest różnica taka, że tutaj gracze używają już no własnych ekwipunków, tutaj już nie, nie będzie takiego systemu, że dostajemy automatycznie ekwipunek, tylko już jest, każdy gracz używa własnego ekwipunku. I zostały dodane, słuchajcie, też zostały dodane też, zaraz wam pokażę co, bo tutaj nie też tak, czyli mamy za, za killa mamy trzydzieści pięć A P, a za asystę mamy piętnaście. Co my tutaj jeszcze mamy? Aha, i teraz tak, Battle Modes Rewards. I teraz za Battle Mody będziemy dostawali Battlefield Coinsy. I teraz te Battlefield Coinsy O, Finn żyje, ruszył się. Teraz te Battlefield Coinsy będzie można wymieniać u tego oto jegomościa. Tutaj stoi sobie Benedict eee, i to jest, to jest War Veteran. Jeżeli sobie tutaj na niego klikniemy, to mamy tutaj takie coś jak różne rzeczy. Możemy tutaj sobie tynki craftować, jak widzicie, na przykład za, Battlef- za Battlefield Coiny yy, i tak dalej, mistrze, inne takie tego typu rzeczy. Możemy sobie tutaj jakieś eliksiry, antidotum też. Eee, także no, jak widzicie, takie oto rzeczy tutaj można sobie wykraftować. O, nawet siodło można na trzydzieści dni wykraftować za tysiąc Battle, Battlefield Coinów, nie? Także, no, tak jak widzicie. No i tutaj mamy jeszcze różne rzeczy. Mm. O, tu mamy Ocean Kitsune za cztery tysiące i on działa w taki sposób. No to to akurat bym chciał, nie? To akurat jest fajne, ale no cztery tysiące to pewnie obstawiam, że on jest najdroższy z tych wszystkich. To jest Kyuubi z tego, z Naruto. Jakby ktoś nie wiedział. No mamy też Flaminga, inne jakieś tam Assassin Cloak, to jest chyba prawdopodobnie to... Tak, to jest to, co ma Finn, czyli jest taka y, pelerynka z, z taką tą, z taką kapturem, nie? Ona cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt. O, no to jednak są droższe rzeczy. To te peleryny są chyba najdroższe. Tak, peleryny są najdroższe, ale ogólnie po cztery tysiące to kosztuje. No, także tak to tutaj wygląda, jeśli chodzi o to. Co my tam dalej jeszcze mamy takiego e, ważniejszego? Mm, co my tutaj jeszcze mamy? Mamy, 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 mamy tak. E, dynamiczny ranking L O. Mm, mm, mm. Co my tu jeszcze mamy? Został dodany w ogóle, gdzie to było tutaj, to, to akurat spoko, to moim zdaniem to więcej też powinno być. A, kolejna ważna zmiana za daily questy, za zadania dzienne zostały nagrody zwiększone, więc to fajnie. Mm. Kurczę, gdzie tutaj? W kryptach zostały, lód został ze skrzynek w kryptach yy, zmodyfikowany. Tutaj jakieś zmiany w, w dokumencie dziesiątym nastąpiły. Yy, Tutaj w ogóle w Territory War, czyli w tych zwykłych wojnach zostały zmienione, yy, zmienione nagrody, w sensie ulepszone zostały nagrody i to są cztery skrzynki dla członków i pięć skrzynek dla liderów, więc to nawet fajnie. O, no i cross trading został otwarty między szesnastą a siedemnastą, więc mamy kolejną godzinę do handlowania z Z Derionem. No i tutaj zostały dodane różne, różne jakieś tam rzeczy. To są głównie te rzeczy zostały dodane, które są tutaj u tego gościa dostępne, nie? Czyli jakiś na przykład tutaj, nie wiem, Kitsune na przykład albo Flamingo, nie? No to to są te same rzeczy, co, co tutaj piszę. Między innymi tu mam na przykład Flamingo, Kitsune i tak dalej. Mamy tutaj Assassin Cloak, czyli ta peleryna zabójcy. Mm. I tak dalej. No i o, oprócz tego zostały jakieś różne rzeczy naprawione, także w sumie taki, no dosyć taka duża aktualizacja, chyba najważniejsze tutaj, no to to jest ten Battle Mode, no i też ten Direct, nie, że będą te F P S-y większe, więc to fajnie w sumie. Czy tutaj coś jeszcze, słuchajcie, jest do, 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 do pokazania, czy tak nie bardzo, bo sobie tak czytam jeszcze. Mm. No ale chyba, chyba to będzie na tyle. Chyba to będzie na tyle. Fajnie, że ten cross trading ten. Powiem wam, że ostatnio szukam sobie yy, szukam sobie właśnie yy, szukam sobie, a czekajcie, zobaczymy, czy to tutaj już będzie. Tak, jest. Battle of Heroes solo. Okej, czyli jest już tutaj dostępne. <laughs> Wszyscy się rzucili, żeby zobaczyć koło tego Benedykta, jak to wygląda tutaj, nie? Szukam w ogóle, szukam w ogóle tutaj, powiem wam, ostatnio y, zbroi weterana plus dwadzieścia, ale kurczę, nigdy, nigdzie nie mogę tego znaleźć. Mam nadzieję, że... Uuu. Ty, właśnie znalazłem. <laughs> Właśnie znalazłem. Co my tutaj mamy? Cholewki weterana. O, no i git, to sobie chyba zaraz kupię. Dobra, to znalazłem, to fajnie. Także co, dzięki za oglądanie i trzymajcie się, zapraszam na serwer. Siema.